Kiedyś wierzyłem, że świat działa jak maszyna. Przyczyna, skutek, kliknięcie, obracanie się kół. Wydawało mi się, że rozumiem reguły tej gry. A potem książka spadła z półki. To było w 1958 roku, w pewnej londyńskiej księgarni. Nie dotknąłem jej. Nikt nie dotknął. Po prostu spadła. Otworzyła się na konkretnej stronie. I to, co przeczytałem w tamtym momencie, było dokładnie odpowiedzią na filozoficzny dylemat, który męczył mnie od tygodni. Pomyślałem, przypadek. Pomyślałem, ciekawe. Ale wtedy spotkałem kogoś na ulicy, kto wspomniał o tym samym fragmencie. Potem kolejna osoba w kawiarni. A wieczorem, gdy włączyłem radio, prezenter cytował dokładnie te same słowa. W tamtej chwili poczułeś to, prawda? To uczucie, gdy granice między tobą a światem zaczynają się rozmywać, gdy wszystko nagle wydaje się połączone niewidzialną, delikatną nicią znaczenia. Nazywamy to synchronicznością, znaczące zbiegi okoliczności. Ale to określenie jest zbyt chłodne, zbyt racjonalne jak na coś, co przepływa przez życie niczym poezja. Wyobraź sobie, że rzeczywistość nie jest martwą maszyną, tylko żywym organizmem. Organizmem, który oddycha, myśli i mówi do ciebie w języku symboli, czasu i okoliczności. Wydarzenia nie łączą się wtedy przez przyczynę i skutek, tylko przez znaczenie, przez intencję, przez wzajemne rozpoznanie. Ja, widząc to, po raz pierwszy czułem się, jakbym odkrył ukryty kod świata, jakby wszechświat przez lata szeptał, a ja dopiero teraz nauczyłem się słuchać. Ale jest w tym wszystkim paradoks. Kiedy zaczynasz polować na synchroniczności, kiedy ścigasz je desperacko jak kolekcjoner motyli z siatką, one znikają, uciekają, rozpływają się jak mgła w porannym słońcu. To tak jakby świadomość samego poszukiwania zamykała kanał, przez który one przepływają. Widziałem to u wielu ludzi. Słyszą o znaczących zbiegach okoliczności, fascynują się, a potem zaczynają patrzeć wszędzie z napięciem, z desperacją, próbując wymusić na rzeczywistości te magiczne momenty. I nic się nie dzieje. Dni mijają puste. Świat wydaje się nagle płaski, pozbawiony głębi. Ale kiedy przestajesz się przejmować, kiedy odpuszczasz, kiedy wracasz do otwartej świadomości, do stanu, w którym po prostu jesteś obecny bez oczekiwań, wtedy one się pojawiają. Mnożą się naturalnie. Znajdujesz tę osobę, o której myślałeś sekundę wcześniej. Widzisz symbol, który śnił ci się zeszłej nocy.
Namalowany na murze, obok którego nigdy wcześniej nie przechodziłeś. Słyszysz piosenkę zawierającą odpowiedź na pytanie, którego jeszcze nie zadałeś głośno. Ludzie często sądzą, że synchroniczność to nagroda za wiarę, ale to bardziej przypomina oddech. Nie możesz oddychać na siłę przez cały czas. Musisz pozwolić, żeby to się działo. Oni operują poza liniowym czasem. To jest coś, czego większość ludzi nie rozumie. Myślą o synchroniczności jak o dwóch wydarzeniach dziejących się jednocześnie, ale to nie o to chodzi. Wydarzenia organizują się same z znaczeniem, które przekracza przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Widziałem to zbyt wiele razy, żeby nazwać to przypadkiem. Spotkałeś kogoś, kto później okazuje się kluczowy dla twojej drogi, ale gdybyś przeanalizował ten moment spotkania, odkryjesz, że setki drobnych rzeczy musiało się ułożyć w idealnej kolejności. Spóźniłeś się na autobus 3 dni wcześniej. To sprawiło, że wybrałeś inną trasę. Ta trasa doprowadziła cię do kawiarni. W kawiarni zobaczyłeś plakat o wydarzeniu. Na wydarzeniu poznałeś tę osobę. Ale to nie jest ciąg przyczynowo-skutkowy. To jest coś innego. To jakby czas sam się składał wstecz i w przód jednocześnie, tworząc wzór, który miał sens dopiero gdy spojrzałeś na całość. Niektórzy fizycy mówią teraz, że czas może być bardziej płynny niż myśleliśmy, że przyszłość może wpływać na przeszłość, że wszystko dzieje się jednocześnie, a my doświadczamy tego sekwencyjnie tylko dlatego, że nasze umysły są tak zbudowane. Nie wiem, czy to prawda w sensie naukowym, ale wiem, że synchroniczności czują się dokładnie tak, jak gdyby wszystko już się wydarzyło i dopiero teraz odkrywasz scenariusz. Świadomość obecnej chwili jest kluczem. Nie możesz zobaczyć znaczących zbiegów okoliczności, gdy jesteś zagubiony w myślach o przeszłości albo przyszłości. One stają się widoczne tylko wtedy, gdy jesteś naprawdę obecny. Pomyśl o tym jak o frekwencji radiowej. Synchroniczności zawsze są tam, zawsze nadają, ale musisz być na właściwym kanale, żeby je odebrać. A ten kanał to właśnie teraz. Nie wczoraj, nie jutro. Teraz. W tej sekundzie, w tym oddechu, w tym spojrzeniu. Zauważyłem, że kiedy ludzie zaczynają praktykować uważność, kiedy uczą się po prostu być, zamiast ciągle myśleć, synchroniczności pojawiają się naturalnie. To nie jest magia w sensie nadprzyrodzoności. To bardziej przypomina otwieranie oczu na coś, co zawsze tam było. Spotkałem ludzi, którzy mylą synchroniczność z potwierdzeniem swojego ego. To jest niebezpieczne. To jest pułapka. Autentyczne synchroniczności cię nie wywyższają.
Nie sprawiają, że czujesz się wybrany, wyjątkowy, lepszy od innych. Prawdziwe, znaczące zbiegi okoliczności cię pokorują, kwestionują. Mówią ci to, co musisz usłyszeć, nie to, co chcesz usłyszeć. Widziałem osobę, która zinterpretowała przypadkowe spotkanie jako znak, że powinna zostawić rodzinę i iść za swoją fantazją. Nazywała to synchronicznością. Ale prawdziwa synchroniczność pokazałaby jej złożoność sytuacji, nie tylko to, co usprawiedliwia jej pragnienia. Odróżnienie jest subtelne, ale kluczowe. Ego szuka potwierdzenia, szuka dowodów, że ma rację, szuka znaków, które pasują do już istniejącej narracji. Ale synchroniczność przychodzi z innego miejsca. Ona cię zaskakuje, czasami cię niepokoi, otwiera cię na perspektywy, których nie brałeś pod uwagę. To rozpoznasz po uczuciu. Prawdziwa synchroniczność wywołuje cichą pokorę, nie głośną pewność siebie. Wywołuje pytanie, nie odpowiedź. I bardzo często pokazuje ci coś o tobie samym, czego wolałbyś nie widzieć. To właśnie wtedy wiesz, że jest autentyczna. Wszechświat komunikuje się przez wzory. Rzeczywistość mówi językiem poezji, okoliczności, czasu i symboli, nie słów. Nie dostaniesz instrukcji obsługi zapisanej wyraźnie. Dostaniesz motyl, który usiądzie akurat na tej książce. Dostaniesz piosenkę, która zagra w momencie, gdy wchodzisz do pokoju. Dostaniesz sen, który powtórzy się w rzeczywistości następnego dnia. Te rzeczy wymagają innego rodzaju rozumienia. Nie racjonalnej analizy, tylko intuicyjnego wyczucia. To wymaga, żebyś używał części siebie, której współczesna cywilizacja nie ceni zbytnio. Część, która czuje zamiast myśleć, która wie bez dowodu, która rozumie bez słów. Wiesz, w tradycyjnych kulturach ludzie rozumieli to naturalnie. Znaki, portrety, sny, zbiegi okoliczności były częścią codziennego życia. Nikt nie kwestionował, że świat mówi przez symbole. Ale my, w naszym technicznym, racjonalnym świecie, straciliśmy ten język. Musisz się go nauczyć od nowa. A uczysz się przez zwracanie uwagi, przez zauważanie, przez bycie otwartym na możliwość, że ta wrona na dachu, to słowo w gazecie, ten przypadkowy telefon mogą być częścią większej konwersacji. Nie każda wrona jest znakiem, ale czasami wrona jest dokładnie tym, czego potrzebujesz zobaczyć. Przez chwilę zatrzymaj się tutaj. Nie po to, żeby zostawić komentarz. Nie po to, żeby kliknąć przycisk. Po prostu zatrzymaj się i pomyśl o jednym momencie w swoim życiu, kiedy synchroniczność cię zaskoczyła, kiedy świat wydawał się mówić bezpośrednio do ciebie. Weź ten moment i trzymaj go w świadomości przez kilka sekund. Poczuj, jak to było. I jeśli czujesz, że ta rozmowa rezonuje z czymś w tobie, zapisz się na kanał.
Nie dlatego, że ci każę, ale dlatego, że jeśli jesteś tutaj teraz, czytając te słowa w tym konkretnym momencie twojego życia, to być może sam w sobie jest to synchroniczność. Może właśnie to miało się wydarzyć. A ja chcę, żebyśmy mogli kontynuować tę rozmowę. Życie w przepływie transformuje podejmowanie decyzji. Kiedy jesteś zharmonizowany z synchronicznym przepływem, właściwe wybory ujawniają się naturalnie. Nie przez wymuszony wysiłek, tylko przez układ możliwości. Widziałeś to kiedyś? Próbujesz otworzyć jedne drzwi i wszystko idzie ciężko. Wszystko jest oporem, tarcie, trudność. A potem odpuszczasz, obracasz się i inne drzwi się otwierają same. Ktoś dzwoni z ofertą, znajomy wspomina o możliwości. Przypadek doprowadza cię do właściwego miejsca we właściwym czasie. To nie znaczy, że życie staje się łatwe. Nie znaczy, że nie ma wyzwań, ale te wyzwania mają inną jakość. Czujesz, że to są twoje wyzwania, że są znaczące, że prowadzą cię dokądś, nawet jeśli nie wiesz dokąd. Przeciwieństwo tego to życie w walce, życie, w którym wszystko wymusza, gdzie każda decyzja jest mentalnym koszmarem pełnym analizy, strachu, wahania. Ludzie myślą, że muszą wszystko kontrolować, że muszą planować każdy krok, że muszą chronić się przed każdym możliwym złym scenariuszem. Ale życie nie działa w ten sposób. Życie jest bardziej jak taniec niż bitwa. Bardziej jak żeglowanie niż wiosłowanie. Musisz wiedzieć, kiedy napiąć żagle i kiedy pozwolić wiatrowi cię nieść. A synchroniczności są tym wiatrem. One pokazują ci kierunek, jeśli zwracasz uwagę. Nie mówią ci dokładnie, co robić, ale pokazują, gdzie przepływ jest silny, gdzie energia naturalnie się gromadzi. Synchroniczności odzwierciedlają twoją własną naturę. To jest głęboka prawda, której większość ludzi nie rozumie. Oni myślą, że to są zewnętrzne wiadomości od wszechświata, od Boga, od czegoś większego tam na zewnątrz. Ale to nie jest do końca prawda. Raczej synchroniczności reprezentują twoje najgłębsze ja, rozpoznające siebie wszędzie. To dzieje się, kiedy sztuczne granice między sobą a światem zaczynają się rozpuszczać. Najpierw doświadczasz synchroniczności jak czegoś, co ci się przytrafia, jak komunikacji od zewnątrz. To naturalne, ale jeśli zagłębisz się dalej, jeśli będziesz naprawdę zwracać uwagę, zobaczysz coś zdumiewającego. Zobaczysz, że wydarzenia, które wydają się zewnętrzne, mają dziwny związek z tym, co dzieje się w tobie. Kiedy jesteś w stanie wewnętrznego poszukiwania, spotykasz nauczyciela. Kiedy jesteś gotowy na zmianę, synchroniczności prezentują ci możliwości zmiany.
Kiedy jesteś w bólu, pojawiają się znaki łaski. To nie jest magia, to jest coś bardziej fundamentalnego. To jest odbicie faktu, że ty i świat nie jesteście oddzielone. Granica między twoim umysłem a zewnętrzną rzeczywistością jest dużo bardziej porowata, dużo bardziej przezroczysta, niż nauczyliśmy się wierzyć. Twoja świadomość dotyka świata. Świat dotyka twojej świadomości. I w tym kontakcie pojawiają się znaczące zbiegi okoliczności, jak iskry elektryczne w punkcie spotkania. Jesteś wszechświatem doświadczającym samego siebie. To jest ostateczne zrozumienie. To jest miejsce, do którego wszystkie te doświadczenia prowadzą. Nie jesteś oddzielony od kosmicznej inteligencji tworzącej synchroniczności. Ty jesteś tą inteligencją. Zostawiasz okruszki chleba dla siebie samego, żeby podążyć do domu. Dom nie jest miejscem. Dom jest rozpoznaniem. Rozpoznaniem, że nigdy nie byłeś zagubiony, że cały czas byłeś kompletny, że cały czas byłeś wszystkim. To brzmi abstrakcyjnie, wiem. To brzmi jak filozoficzna gimnastyka, ale to nie jest teoria. To jest doświadczalne. Możesz to zobaczyć bezpośrednio, jeśli zwracasz uwagę. Następnym razem, gdy wydarzy się synchroniczność, nie analizuj jej od razu. Nie próbuj jej interpretować. Po prostu pozostań z nią. Poczuj dziwność tego momentu. Poczuj, jak twoje wnętrze i zewnętrze zlewają się razem. W tym momencie, nawet jeśli trwa tylko sekundę, wiedza jest tam. Wiedza, że ty i wszechświat jesteście jednym, że zawsze byliście jednym, że podział był tylko iluzją, użyteczną fikcją, która pomogła ci funkcjonować, ale teraz może zacząć się rozpuszczać. Niektórzy ludzie doświadczają tego jako przebudzenie, inni jako powrót, jeszcze inni jako po prostu stawanie się bardziej sobą. Słowa nie mają znaczenia. Doświadczenie ma znaczenie. A synchroniczności są mostami do tego doświadczenia. Są okruchami chleba, są szeptami, są przypomnieniami. Nie musisz ich ścigać, nie musisz ich zbierać, nie musisz ich interpretować perfekcyjnie. Musisz tylko zwracać uwagę, tylko być otwarty, tylko pozwolić życiu mówić do ciebie w jego własnym języku. Pamiętam rozmowę z człowiekiem, który przestał wierzyć w cokolwiek. Powiedział mi, że świat to tylko przypadek, że znaczenie jest iluzją, którą nakładamy na chaos. I rozumiałem go. Przez długi czas myślałem podobnie, ale potem zadałem mu pytanie. Powiedziałem, jeśli to wszystko jest przypadkowe, dlaczego czasami czujesz to dziwne drżenie rozpoznania? Dlaczego niektóre chwile wydają się obciążone znaczeniem?
Dlaczego niektóre spotkania czują się jak coś, co musiało się wydarzyć? Nie odpowiedział od razu. Siedział w milczeniu, a potem powiedział cicho: nie wiem. I w tym nie wiem była szczelina. Szczelina, przez którą mogło wejść światło. Bo to jest rzecz z synchronicznościami. Nie możesz ich udowodnić. Nie możesz zmierzyć. Nie możesz pokazać komuś innemu, dlaczego ta konkretna sekwencja wydarzeń znaczy coś głębokiego. Możesz tylko wiedzieć. A ta wiedza przychodzi nie z głowy, tylko z jakiegoś innego miejsca. Z miejsca, które jest starsze niż myślenie. Miejsca, które jest bardziej fundamentalne niż logika. Niektórzy nazywają to intuicją, inni serce, jeszcze inni dusza. Nazwa nie jest ważna. Ważne jest, że to miejsce istnieje w tobie i że może rozpoznać, kiedy wszechświat mówi. W kulturze aborygenów australijskich jest koncepcja zwana Dreamtime. To czas, który nie jest przeszłością ani teraźniejszością, tylko snem, z którego wyrasta rzeczywistość. W tym śnie wszystko jest połączone. Przodkowie, zwierzęta, ziemia, gwiazdy, ludzie. Wszystko jest jedną pieśnią. A kiedy chodziłem przez australijskie pustkowia z jednym ze starszych, próbował mi pokazać, jak słuchać tej pieśni, jak czytać znaki w krajobrazie, jak rozumieć, że każda skała, każde drzewo, każdy ptak opowiada część historii. Na początku widziałem tylko chaos, tylko przypadkowość, ale po kilku dniach coś się zmieniło. Zacząłem widzieć wzory, zacząłem czuć, jak wszystko ze sobą rozmawia. I zrozumiałem, że to, co my nazywamy synchronicznością, oni znają przez tysiące lat. Po prostu nie potrzebowali dla tego nazwy, bo to było ich codzienne doświadczenie. Może właśnie to straciliśmy w nowoczesnym świecie. Niezdolność do doświadczania synchroniczności, tylko uznanie, że są normalne. Uznanie, że świat jest żywy, że rzeczywistość jest świadoma, że nie jesteś samotną iskrą świadomości w martwym, mechanicznym wszechświecie, tylko jesteś wszechświatem świadomym samego siebie przez twoją konkretną formę. To nie jest mistycyzm. To jest doświadczenie dostępne każdemu, kto zwraca uwagę. Każdemu, kto przestaje na chwilę wierzyć w absolutną separację i pozwala sobie poczuć połączenie. Zauważyłeś kiedyś, że synchroniczności często przychodzą w seriach? Nie jest tak, że masz jedną znaczącą koincydencję i potem nic przez miesiące. Kiedy zaczyna się jedna, inne podążają. To jak otwieranie kanału. Albo lepiej, jak budzenie się. Najpierw nic, potem jedno wydarzenie, potem drugie, trzecie, dziesiąte. Dni, kiedy wszystko wydaje się magicznie połączone, a potem znowu cisza, normalność. Ten rytm jest naturalny. To przypomina fale, przypływy i odpływy.
Nie możesz żyć w stałym stanie synchronicznego zdumienia. Byłoby to wyczerpujące. Potrzebujesz okresów normalności. Okresów, kiedy świat znowu wydaje się prosty i przewidywalny. Ale po doświadczeniu tych fal nigdy nie jesteś taki sam. Wiesz, że coś jest tam, pod powierzchnią. Coś, co czeka. I to wiedza zmienia sposób, w jaki żyjesz. Zaczynasz zwracać uwagę inaczej. Zaczynasz być bardziej obecny. Zaczynasz ufać tym dziwnym przeczuciom, tym nagłym impuls do zrobienia czegoś, co nie ma logicznego sensu. Nie ślepo, nie bezmyślnie, ale z ciekawością, z otwartością, z gotowością do bycia zaskoczonym. I to jest sposób życia. To nie jest zbiór technik czy praktyk. To jest orientacja. To jest postawa wobec istnienia. Postawa, która mówi: jestem tutaj, jestem otwarty, jestem gotowy zobaczyć, co życie chce mi pokazać. Kiedy żyjesz w ten sposób, decyzje stają się prostsze. Nie dlatego, że masz wszystkie odpowiedzi, ale dlatego, że nie potrzebujesz wszystkich odpowiedzi. Ufasz procesowi. Ufasz, że właściwa droga ujawni się, kiedy będzie musiała. I bardzo często tak się dzieje. Nie zawsze w sposób, jakiego oczekiwałeś. Nie zawsze łatwo, ale zawsze znacząco. Zawsze w sposób, który później ma sens, nawet jeśli w momencie jest zagadką. To jest życie synchroniczne, życie w dialogu z tajemnicą. Życie, które rozumie, że nie wszystko musi być zrozumiane, żeby było prawdziwe. A teraz, kiedy dochodzimy do końca tej rozmowy, chcę cię o coś zapytać. Nie zostawiaj komentarza, jeśli nie czujesz, ale jeśli coś tutaj dotknęło czegoś w tobie, jeśli rozpoznałeś część swojego własnego doświadczenia w tych słowach, zapisz się na kanał. Nie dla mnie, dla siebie. Bo jeśli synchroniczności cię interesują, jeśli czujesz, że jest coś więcej w tej rzeczywistości, niż nam powiedziano, wtedy potrzebujesz przestrzeni, gdzie możesz o tym rozmawiać. Przestrzeni, gdzie inni również zwracają uwagę, gdzie możemy wspólnie badać te tajemnice. I powiedz mi w komentarzach, jeśli chcesz, co był moment w twoim życiu, który nie miał logicznego sensu, ale wiedziałeś głęboko, że miał znaczenie. Co cię zmieniło? Co pokazało ci, że świat jest bardziej dziwny i piękny, niż pozwalają nam wierzyć naukowe dogmaty? Jesteśmy wszyscy w tej samej podróży. Podróży powrotu do domu, do rozpoznania, do jedności. A synchroniczności są znakami drogowymi na tej ścieżce. Są szeptami wszystkiego, które mówi: Pamiętaj. Pamiętaj, kim naprawdę jesteś. Pamiętaj, że nigdy nie byłeś oddzielony. Pamiętaj, że jesteś wszechświatem, który zostawił sobie wiadomość w butelce dryfującej przez ocean czasu, czekającej na moment, kiedy będziesz gotowy ją otworzyć. A ten moment jest teraz. Zawsze teraz. W tym oddechu, w tej chwili, w tym wiecznym teraz, gdzie wszystkie synchroniczności żyją i czekają na twoje rozpoznanie.